Podróżujący do i z Katowic odliczają godziny do otwarcia nowego dworca. To nastąpi już niebawem. Wnętrze przywita nas dużym elektronicznym wyświetlaczem z rozkładem jazdy pociągów. Z tej części dostaniemy się do kas, punktów usługowych i na perony, jak również schodami ruchomymi do podziemnego dworca autobusowego. Ten ostatni zostanie udostępniony podróżnym po około dwóch miesiącach od oficjalnego otwarcia hali.
Trwają ostatnie prace kosmetyczne, wprowadzają się najemcy w punktów handlowych, gastronomicznych, P K P zaczyna urządzać punkty kasowe. No już widać, że, że, to, że to miejsce za chwilę zostanie oddane do użytku i będzie tętniło życiem. Przebudowany dworzec bardzo, ale to bardzo mocno różni się od tego, co pamiętamy, e, chociażby sprzed dwóch lat. E, I będzie trzeba się tego nauczyć, ale, ale myślę, że kampanie informacyjne, które, które będziemy prowadzili, e, na pewno w tym pomogą. E, nowy dworzec autobusowy, dworzec kolejowy, to wszystko będzie też wprowadzane etapami, e, co powinno ułatwić mieszkańcom e, czytanie, czy, czytanie tej przestrzeni i poruszanie się w niej w przyszłości.
W przyszłym roku wejście na dworzec będzie także możliwe z wnętrz Galerii Katowickiej, która zacznie działać w drugim kwartale dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy też inwestor przekaże do użytku dwukondygnacyjny podziemny parking na tysiąc dwieście samochodów.